Praca influencera, youtubera czy streamera wiąże się z tym, że nie wszędzie jest on w stanie realizować swoje filmy. Chodzi tutaj bardziej o twórców, którzy nagrywają materiały poza domem, czy to na mieście, czy w różnego rodzaju lokalach. Jednym z aspektów takiego nagrywania jest fakt przyciągania uwagi ludzi, jednak z tym większość twórców dobrze sobie radzi i nie robi im to różnicy, że ludzie się na nich patrzą. Drugim istotnym aspektem jest fakt nagrywania w miejscach prywatnych, ponieważ trzeba odróżnić publiczną ulicę od miejsca prywatnego. Na ulicy każdy z nas może nagrywać wszystko, co widzi bez skrępowania, jedynie nie można publikować czyichś wizerunków bez zgody tej osoby, jeżeli ta osoba nie jest elementem tła. Inaczej sytuacja ma się w przypadku restauracji czy jakichkolwiek innych biznesów, gdzie znajdujemy się na czyimś terenie prywatnym, tak jak w tym przypadku.
Ja bym Państwa prosiła o wyłączenie kamery w tym momencie w
Pupa wysłał osiem złotych.
Aha, no dobra, bo
Maja, czy uda ci się?
Ja rozumiem, ja rozumiem, ale nie ma Pan zgody na kamerowanie innych osób.
rozumiem, że nie można na... na... A, okej, rozumiem, no dobra.
Wchodzili tutaj do młyna, goście mi się poskarżyli, także w tym momencie już natychmiast proszę o wyłączenie.
Dobra, nie, to, to my wyjdziemy w takim razie po prostu.
Proszę o wyłączenie w tym momencie.
Dobra, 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 już wyłączam.
Dajcie mi proszę.
Słucham?
Dajcie mi proszę, to jest wyłączone już. Rozumiem, że uregulują Państwo zamówienie, które złożyli.
Yy, no nie no, skoro nie możemy nagrywać i nic nie dostaliśmy, no to...
Proszę pana, ale pan zamówienie złożył, był pan świadomy tego, to, że pan jest świadomy tego, że nagrywa pan. To już swoją drogą, czy mogę prosić o wyłączenie?
A było ostrzeżenie jakieś o tym, że nie można nagrywać w tym miejscu?
Przepraszam bardzo, ale pan nie zna prawa?
A ja znam, ja znam doskonale prawo.
Rozumiem, dobrze, w porządku, to może pan wyłączyć kamerę i nagrywać.
Yy, no ja po prostu mogę wejść i tyle.
Oczywiście sprawa nie jest zero-jedynkowa, ponieważ warto tutaj wspomnieć o kilku rzeczach. Dla kontekstu trzeba wspomnieć o tym, że Franio, bo to o nim mowa, na początku przed wejściem do restauracji pyta obsługę, czy może nagrywać oraz prosi o stolik na uboczu, uzyskując tym samym pozwolenie na nagrywanie. Kelnerka poprosiła go również o uregulowanie rachunku po złożeniu zamówienia, mimo że ten go wcale nie otrzymał, co również wzbudziło sporą dyskusję. Kolejną ważną sprawą jest to, że nagrywanie lokalu to jedno, a nagrywanie siebie to drugie. Streamer ten na transmisjach nagrywa tylko i wyłącznie siebie, tak aby nie stwarzać niekomfortowych sytuacji dla ludzi wokół, którzy również przychodzą do jakiejś restauracji. Niestety sytuacja ta powtórzyła się również przy kolejnym lokalu.
Przepraszam, ja przed chwilą dostałam telefon, że Państwo nagrywają jakieś tam nieodpowiednie treści i niestety nie możemy Państwa tutaj gościć.
Po prostu do- dostałyśmy informację, że coś jest y, nie okej i no niestety nie możemy.
Niesamowite to jest. Z drugiej, z trzeciej restauracji nas dzisiaj wyrzucili, ale my nic naprawdę nie...
No właśnie słyszałyśmy.
No dobra.
No ale niestety.
Nie no, bo na żywo po prostu nas ogląda ponad dziesięć tysięcy i ludzie lubią sobie tak zadzwonić, no ale... Rozumiem.
No, no. Chyba że ktoś zadzwonił, nie?
Ale no tak...
Możliwe, że ktoś zadzwonił, bo dostaliśmy informację od szefa, że po prostu.
Tak jest właśnie. Nie no, rozumiem, no jak szef kazał, no to jakby wszystko rozumiem.
Dobra, dziękujemy.
Sytuacja, w której znalazł się Franio, nie jest na pewno czarno-biała, bo z jednej strony otrzymał on pozwolenie w wielu miejscach na nagrywanie, z drugiej strony nagrywał tylko i wyłącznie siebie, zachowując szacunek do innych gości restauracji. Opinia ludzi jest podzielona, jedna część uważa, że nie można pozwalać streamerowi na wszystko i dobrze, że ktoś ukrócił jego zachowanie. Z kolei inni uważają, że restauracje te zrobiły sobie dużą antyreklamę poprzez swoje zachowanie. Sam Franio również nie zachował się w zły sposób, a powodem jego wyrzucenia miały być telefony od rzekomych klientów, a to prawdopodobnie byli widzowie transmisji. Z kolei o wiele większy problem ma Blowek. Jest to jeden z największych twórców w Polsce i poinformował on ostatnio, że został okradziony na kwotę pięciu tysięcy złotych. Sytuacja miała miejsce w nocy, a z jego konta znikały sumy w kwocie kilkuset złotych. Influencer zamieścił tę informację na story i zapytał ludzi, czy można coś z tym zrobić. Ciężko określić, w jaki sposób ktoś skorzystał z jego karty, być może ta została w jakiś sposób przechwycona w miejscu publicznym lub też w transporcie publicznym i następnie ktoś nią płacił. Dziwną sprawą jest to, że Blowek nie musiał potwierdzać tych transakcji pinem, a te opiewały na kwotę kilkuset złotych, a w jednym przypadku nawet ponad tysiąc. Na pewno umieszczenie story może jakkolwiek pomóc mu rozwiązać ten problem podczas zgłoszenia tego do banku. W kolejnym story Blowek poinformował, że raczej powinno się udać odzyskać te środki. Wiele osób zamieściło komentarz, że na biednego nie trafiło, a że sam twórca zarabia tyle, że nie powinno mu robić to dużej różnicy. Na pewno osoba, która zarabia mniej, taką kradzież mocniej by odczuła, jednak nadal jest to ogromna kwota pieniędzy. A to, ile się zarabia, nie definiuje tego, że taka kwota dla kogoś może być nieistotna, bo nadal za pięć tysięcy złotych można kupić bardzo dużo rzeczy. Zakupić również chciała ekipa Dresscode jeden z przysmaków w pewnym lokalu, chodzi konkretnie o specjalnie przyrządzoną cebulę. Jednak końcowo po przybyciu na miejsce dosyć mocno się oni rozczarowali.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cebulkę, tak.
No niestety nie ma. Wszystkie, co przekrawaliśmy, były zepsute i no nie zrobimy wam.
Aha.
A.
No dobra, to przynajmniej sobie zrobię zdjęcie, jak ona wyglądała, dobra?
Dobra.
O. Proszę bardzo, tak wyglądała cebula. Natomiast niestety nie dostaniemy cebuli. Idziemy.
Uważam, że jest to abstrakcja, że jechaliśmy tutaj specjalnie pół godziny. Pani, która nas obsługiwała, wiedziała, że jedziemy tutaj kamperem, bo jej to powiedzieliśmy. I nawet nie zadzwonili nam powiedzieć, że cebuli nie ma.
Bez kitu trochę.
Kur... My tu przyjeżdżamy, podchodzimy do lady, a pani, wy potem cebula. No nie zrobimy wam.
Bez kitu teraz z perspektywy czasu uważam, że mega chamskie.
No właśnie tak twoja reakcja mi nie pasowała, więc...
Nie, bo ja byłem taki, a no dobra, no spoko, lecimy dalej. Ale teraz mam taki, przecież serio, my tu jechaliśmy pół godziny
No. I ty zapomniałeś chyba, że dzwoniłeś tam, co nie?
i dzwoniłem tam jakby jak wyjechaliśmy. Nie no, mega dziwne.
Nagranie te wzbudziło sporą dyskusję w sieci, ponieważ dwójka influencerów dosyć mocno zareagowała na brak składnika, wylewając swój żal w materiale. Część ludzi uważa, że jest to mocna odklejka, jednak aby zrozumieć całą sytuację, warto dodać fakt, że wcześniej zadzwonili oni do lokalu, żeby się upewnić, czy mają na stanie ten składnik. Można to przyrównać do sytuacji, gdzie chcemy zamówić kebaba i pytamy się, czy jest on dostępny. Po czym po przybyciu okazuje się, że go nie ma. Również ludzie w komentarzach po części rozumieją oburzenie influencerów. Jednak jest sporo komentarzy krytykujących, że są oni bananowymi dzieciakami, które to nie dostały tego, czego chciały.
Gdyby nie fakt, że nie zadzwonili oni wcześniej, faktycznie można ocenić ich reakcję za nieodpowiednią. Jednak wcześniej się umówili, a końcowo nie mogli tego zamówić. Interesująca była również reakcja Marcina Najmana na oświadczenie Krzysztofa Stanowskiego. Przypomnijmy, że ten kilka dni temu w wywiadzie z Andrzejem Dudą oświadczył, że chce startować w wyborach prezydenckich i realizować z tego materiały na YouTube.
Nie, nie jest tajemnicą e, dla, dla moich widzów, e, że mam pewne plany, mianowicie e, chciałbym zobaczyć, jak wygląda kampania prezydencka od środka i chciałbym nagrywać na ten temat.
To proszę się napić, bo to będzie mocne, co powie.
Mam zamiar nagrywać na ten temat różnego rodzaju vlogi. Chciałbym, żeby kamera ze mną podążała. Chciałbym zobaczyć, jak to jest być kandydatem na prezydenta, a nie da się tego zrobić inaczej niż startując w wyborach na prezydenta. W związku z czym zamierzam to zrobić. I tak słuchałem pana prezydenta przez cały wywiad, się zastanawiam, doradza mi pan ten ruch, czy odradza? Fajnie będzie, czy nie?
Doradzam.
Tak?
Tak.
Informacja ta wywołała spore poruszenie w sieci. Część z nich to były zarzuty dotyczące tworzenia kontentu z tak poważnych funkcji w kraju. Oczywiście pod to wszystko musiał doczepić się Marcin Najman, który również zapowiedział start w wyborach.
W świetle obecnych faktów postanowiłem, że również wystartuję w wyborach prezydenckich. No nie mogę pozostawić całego ludu na pastwę takich nikczemników.
I ciężko tutaj brać słowa Marcina Najmana na poważnie. Tak jak Krzysztof Stanowski może realnie zdobyć sporą liczbę głosów, tak deklaracja Marcina Najmana wydaje się być zagrywką pod publikę i dla uwagi widzów. Natomiast uwagi widzów chciała uniknąć Murcix, która jakiś czas temu oświadczyła, że nie wie, czy chce ujawniać, kim jest jej nowy partner. Dodała również, że bardzo dobrze czuła się jako singielka, zamieszczając bardzo sprzeczne argumenty.
Zawsze myślałam, że wygodniej mi jest będąc singielką, jak już zaznałam tego życia singielki, ale teraz w sumie odkąd jestem w nowej relacji, to widzę, że po prostu byłam z niewłaściwymi ludźmi, że oni mi aż tak przeszkadzali.
Mhm. Okej. Do tej pory spotykałaś się z młodszymi mężczyznami od y, <laughs> siebie. Zwracasz teraz uwagę na ten aspekt wieku? Czy uważasz, że to mogła być przyczyna tego, że te związki poprzednie się rozpadły?
<laughs> Osoba, z którą jestem w obecnej relacji, też jest młodsza ode mnie.
Okej. <laughs>
No, ja nie wiem, co ja mam z tymi młodszymi, czemu tak się dzieje. Za każdym razem, jak się rozstawałam, to mówiłam, nigdy już nie wezmę sobie młodszego, nigdy. A potem przychodził jakiś, dzień dobry. <laughs>
Biorę. Lojalny? Okej, zapraszam.
Jesteś lojalny, nie kłamiesz, jesteś zabawny, <laughs> spoko, zapraszam cię.
Jednak końcowo Marta postanowiła pokazać swojego partnera, a jest nim Dominik Wydra, czyli zawodnik M M A oraz instruktor. Reakcja widzów jest mocno negatywna, bo pojawiły się komentarze, że Marta ma co chwilę nowego chłopaka, że po prostu skacze z kwiatka na kwiatek i że dla Dominika zostawiła Matera. Z pewnością nowy partner wyróżnia się spośród Matera czy Miksera i zobaczymy, jak ich relacja ułoży się w przyszłości. Nieciekawie układała się z kolei relacja między Świeżym a Hanią z Gen Z.
Para pokazuje się na nagraniach z lepszej strony i my jako widzowie niekoniecznie wiemy, jak naprawdę układa się między nimi. A w ostatniej rozmowie Świeżego z Weroniką ten zdradził, że było kilka momentów, w których to para myślała o zakończeniu ich związku.
Czy doprowadziliście kiedyś do takiej poważniejszej sytuacji, kiedy zastanawialiście się, czy będziecie kontynuować wasz związek?
Powiem szczerze, że w trakcie projektu i też przed projektem było y, kilka takich kłótni, takich mega grubych. Wydaje mi się, że w każdym związku jest coś takiego, że, że są różnice zdań i miałem, powiem szczerze, z dwie, trzy takie sytuacje, że nawet w trakcie projektu, że miałem coś takiego, nie, ja chyba nie chcę, żeby to tak wyglądało.
No pewnie.
Nie chcę do końca życia mieć problemów z tym i z tym, nie? Ale dzięki rozmowie wszystko to jakby rozwiązaliśmy z Hanią, dogadaliśmy się, znaleźliśmy rozwiązania na sytuację. Teraz naprawdę jest super. Nie wyobrażam sobie życia z nikim innym niż
Była realna szansa, że podczas projektu Hania oraz Świeży się rozstaną i podzielą los Mortalcia i Kartonii. Na szczęście parze udało się przepracować problemy, które były istotne, bo Bartek wspominał, iż nie chciał się z nimi borykać do końca życia. Poważne problemy z wizerunkiem ma również ostatnio Sylwester Wardęga. Po zanotowaniu bardzo dobrego okresu w październiku, gdzie wielu ludzi widziało w nim wręcz szeryfa internetowego, tak po ponownym nawiązaniu relacji z Boxdelem ten stracił w oczach wielu ludzi. Co za tym idzie, jego kolejne działania są często mocno analizowane, a nawet i podpinane pod próbę wybielania się, tak jak w przypadku tej sytuacji.
Znalazłem takiego psa w lesie. Ma obroże, nogi ma takie jakby przemoczone tak ostro. Kuleje na jedną nogę, ale sierść ma taką jakby zadbaną. Pokaż się, psiaku. O, taki. I nie wiem, pół godziny z nim stałem, nikt nie idzie, za pół godziny tak już chyba będzie ciemno. I nie wiem, co robić. Ludzi się nie boi. Albo komuś uciekł, albo ktoś puścił. Oj, tak dziwnie chodzi, kuleje.
W komentarzach pojawiło się wiele negatywnych wypowiedzi, że Sylwester próbuje się wybielić, jednak pamiętajmy również o tym, że ma on spore zasięgi i realnie może dotrzeć do faktycznych właścicieli psa. Jeżeli nawet miało być to wybielanie wizerunku, to końcowo dzięki temu pomoże on temu zwierzęciu. Problemy z utrzymaniem spójności wizerunkowej ma również Stanowski. Dziennikarz po przejściu z kanału sportowego na własne poletko nadal prawdopodobnie ma wiele nawyków związanych z pracą w kanale sportowym i podczas jednej z ostatnich transmisji przypadkowo wymienił nazwę poprzedniego projektu, z którym aktualnie rywalizuje.
Dieta od Brokuła jest jednym ze sponsorów kanału sportowego, więc jeśli szukacie diety pudełkowej i pytacie nas o zdanie, no to odpowiedź może być tylko jedna. Dieta od Brokuła. Powiedziałem kanał inny, a nie zero.
Tak? Inny?
Tak ktoś mnie poprawił. No dobra, no.
Słuchaj, ja mam sportową koszulkę.
Ale to też jest dużo sportu. Bardzo dużo dzisiaj, zwłaszcza o dziesiątej jest program sportowy.
Jest program sportowy i jeszcze przychodzi do nas Kamil Gapiński, nasz kolega redakcyjny, wspaniały, fantastyczny.
Właśnie. Poza tym to wszyscy są, wszyscy są stamtąd <laughs> wokół, więc jak mógłbym się nie pomylić? Dobra, już się nie śmiejcie na tym czacie. E, wiadomo, że kanał Zero jest sponsorowany przez dietę od brokuła.
Ciężko określić, czy zrobi to celowo, jest na to spora szansa, bo dzięki temu urywek ten poniósł się dalej, generując tym samym jeszcze większą reklamę dla cateringu przedstawionego w tym materiale. Pod naszymi materiałami od teraz pojawiła się opcja podziękuj. Jeżeli chcesz wesprzeć naszą pracę dowolną kwotą, będzie nam bardzo miło, a środki te zostaną przeznaczone na rozwój kanału. Dziękujemy.